Ach, już druga noc za mną. Tu czwarta część. O Boże, jakie to są tutaj niefajne noce, że nie możemy się nawet wydostać. Idę obudzić Olka. Olek.
No co? Co?
Dobrze jest?
Tak, wszystko dobrze. Chcesz co poskakać na piłce?
Okej.
Masz.
Trzymaj.
Dobra. Daj mi jedno kółeczko.
Okej, to ja nagram, jak na piłce skaczę.
Ale fajna piłka. Fajna, prawda?
Ale dzisiejszej nocy, gdy Janek skakał, stało się coś bardzo niefajnego. Jej, ale skacze super! Ła!
Słuchajcie, co się dzieje? Nie wiem, co się dzieje. Czekaj, zabiorę jej jakąś bransoletkę. Oczywiście ją rozerwałem, więc ją naprawię, bo Janek może być nieszczęśliwy. Dobra, naprawię ją szybko, zanim Janek się obudzi. Ale nie wiem, co się stanie dalej. Słuchajcie, zobaczymy, co się stanie z kolejnej części.